Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej klubu S L D. Razem ze mną na konferencji, pozwólcie Państwo, że przedstawię, od mojej lewej strony poseł Tadeusz Tomaszewski, pan to, poseł Tomasz Garbowski, pan poseł Bogusław Wontor i ekspert, były wiceminister sportu, założyciel szkółki F C Barcelona w Warszawie, Wiesław Wilczyński. Dzisiaj o sporcie, jak widzicie Państwo sami, skład sportowy. Panowie są przedstawicielami również Komisji Sportu, a pan Wiesław Wilczyński również ekspertem, doradcą tego, tej komisji. Szanowni Państwo, ponieważ Platforma Obywatelska od dłuższego czasu nie podchodzi poważnie do sportu, nowy pan minister proponuje nam narty wodne na Kasprowym, a my dzisiaj zgłaszamy ustawę, ustawę o sporcie, całościową, kompleksową, nad którą pracowało kilkanaście osób przez ostatnie kilka miesięcy. Podchodzimy do tego bardzo poważnie i oczekiwalibyśmy ze strony premiera Donalda Tuska również takiego podejścia. To jest zbyt poważna rzecz, aby traktować w ogóle dziedzinę sportu niepoważnie, tak jak to robi w tej chwili obecny minister sportu. I teraz bardzo proszę, po kolei będziemy przedstawiali oczywiście te najważniejsze wątki tej ustawy. Najpierw poproszę o zabranie głosu pana posła Tomasza Garbowskiego, następnie zabierze głos pan Bogusław Wontor, kolejny będzie pan Tadeusz Tomaszewski i podsumuje pan Wiesław Wilczyński. Wszyscy panowie pracowali nad tą ustawą. Bardzo proszę.
W, w dniu wczorajszym cieszyliśmy się sukcesem naszych pań, które awansowały do półfinału Mistrzostw Świata w piłce ręcznej. Żeby takich sukcesów było więcej, żeby takich wydarzeń było więcej każdego roku i sukcesy polskich sportowców były systematyczne, to także przedstawiliśmy projekt nowelizacji ustawy o sporcie. Złożyliśmy dwadzieścia sześć merytorycznych poprawek, które dotyczą ustawy o sporcie, a także dotyczą innych ustaw związanych z podatkami od osób fizycznych, także z ustawami związanymi z nieruchomościami. W ustawie zasadniczej, w ustawie o sporcie wprowadzamy novum w zakresie polskich związków sportowych. Chcemy, żeby polskie związki sportowe mogły się samookreślać, mogły funkcjonować albo na podstawie ustawy o stowarzyszeniach, albo funkcjonować na podstawie spółki akcyjnej. Chcemy także wprowadzić nowość w wymiarze prawnym, stworzyć możliwość przez klub sportowy, związek sportowy, a także ligę zawodową funkcjonowania w formie spółdzielni. To jest po raz pierwszy w naszym akcie prawnym. Uważamy także, że dwukadencyjność prezesów polskich związków sportowych jest niekorzystna w kontekście funkcjonowania tych samorządnych, samodzielnych instytucji, które tworzą klimat dla rozwoju polskich, po, polskiego sportu. Dodatkowo uważamy, że musimy dookreślić zakres kompetencji osób, które zasiadają w organach kontrolnych polskich związków sportowych i określamy zakres zakres kompetencji tych osób, które muszą spełniać pewne kwalifikacje, żeby mogły kontrolować Polski Związek Sportowy od środka. Uważamy, że nadzór ministra sportu i turystyki powinien się ograniczyć tylko i wyłącznie do łamania ustawy o sporcie, a także łamania prawa związanego ze statutem. I to w skrócie chcemy przedstawić. Pozostałe szczegóły przedstawią koledzy.
Tadeusz Tomaszewski, Bogusław Wontor, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w tej ustawie zwiększamy rolę zawodu trenera, zwiększamy rolę sędziego, porządkujemy te dwa zawody. Chcemy też wprowadzić zwolnienie z opłat za prowadzenie zajęć sportowych oraz współzawodnictwa niekomercyjnego na obiektach komunalnych, na obiektach oświatowych, na obiektach wyższych państwowych szkół wyższych. Te zwolnienia, jak Państwo sami wiecie, są bardzo mocno postulowane przez środowiska sportowe, bo przecież państwo wspiera budowę obiektów sportowych, a samorządy różnie do tego podchodzą. Niektóre udostępniają obiekty sportowe nieodpłatnie, niektóre za symboliczne odpłatności, a niektóre po prostu na tym zarabiają. Nam się wydaje, że tak nie powinno być. I do takich samych paradoksów dochodzi w obiektach oświatowych, ale też na wyższych uczelniach. Bardzo często jest tak, że Akademicki Związek Sportowy za prowadzone zajęcia na obiektach uniwersyteckich, akademiach musi płacić uczelni opłaty. Tak nie powinno być, bo przecież to państwo wybudowało te obiekty i sportowcy przygotowujący się do Igrzysk Olimpijskich, przygotowujący się do współzawodnictwa, trenujący sportowa, sportowe dzieci i młodzież powinny mieć nieodpłatny dostęp do korzystania z tych obiektów.
Tadeusz Tomaszewski, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, bardzo ważnym elementem polityki sportowej są środki finansowe, które są w dyspozycji zarówno ministra, jak i jednostek samorządu terytorialnego. W ostatnich dwóch latach pani minister niestety oddawała te pieniądze, te pieniądze, które miały iść na sport, szły na utrzymanie i rozbudowę, kończenie budowy Stadionu Narodowego. Ale są środki od grających totalizatora sportowego z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Dzisiaj trzy procent po spotkaniach na cmentarzach polityków Platformy Obywatelskiej przeznaczono na Fundusz Rozwiązywania Problemów Hazardowych. Te pieniądze przez ministra zdrowia są źle wydawane, po drugie nie są wydawane, dlatego też chcemy zmniejszyć z trzech do półtora procent, aby te środki przeznaczyć na rozwój sportu dzieci i młodzieży. W celu ograniczenia szarej strefy w sporcie, która funkcjonuje, jeśli chodzi o organizację zajęć pozalekcyjnych, chcemy wprowadzić odliczenie podatkowe, tak aby właśnie rodzice posyłający swoje dzieci na zajęcia dodatkowe sportowe mogli odzyskać część przeznaczonych na to środków finansowych. Bardzo ważnym elementem prowadzenia sportu są podatki i opłaty lokalne. Tutaj bardzo często Zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne, kluby sportowe skarżą się na to, że są traktowani tak jak inne instytucje prowadzące działalność gospodarczą. My chcemy wprowadzić opłaty lokalne na poziomie takim, jak są dla kultury i dla oświaty, czyli dziesięciokrotnie mniejsze. Bardzo ważnym elementem całego sportu, sportu polskiego i sportu światowego jest sport osób z niepełnosprawnościami. Wprowadziliśmy rozwiązania systemowe, bardzo ważne, mianowicie świadczenia dla medalistów Igrzysk Olimpijskich, Paraolimpijskich i Światowych Igrzysk Głuchych. Ale od dwa tysiące siódmego roku wysokość tych świadczeń jest niezmieniana i stąd chcemy wprowadzić systemową waloryzację tych świadczeń. One straciły w przeciągu tych lat około czterdzieści procent na wartości. Nasi medaliści olimpijscy nie mogą być traktowani gorzej jak wszyscy inni Polacy. Chcemy także wprowadzenia rozwiązań w obszarze sportu osób niepełnosprawnych, które będą zgodnie z ratyfikowaną, ratyfikowaną przez Polskę Kartą Praw Osób Niepełnosprawnych. Dzisiaj na przykład niepełnosprawni sportowcy z niepełnosprawnością intelektualną rywalizujących w Stowarzyszeniu Olimpiady Specjalne Polska nie mają odliczenia podatkowego za otrzymywane stroje reprezentacyjne, tak jak mają olimpijczycy i paraolimpijczycy. Nie mają opieki medycznej, jeśli są właśnie w kadrze Stowarzyszenia Olimpiady Specjalne Polska, czy również uczestnicy Igrzysk Głuchych nie mają zwolnienia podatkowego, jeśli otrzymują nagrody, wszyscy inne ich koleżanki i koledzy to otrzymują. Stąd chcielibyśmy również w tej nowej ustawie to uczynić. Chcę dodać, że nasza ustawa jest pewnym wkładem. Rozpoczyna się debata w parlamencie. Mam zaszczyt kierować stałą podkomisją do spraw przygotowania komisyjnego projektu nowelizacji ustawy o sporcie i myślę, że to spotkanie pierwsze, które planowane jest na dzień ósmego stycznia tutaj w Sejmie, będzie takim a, prawie publicznym wysłuchaniem a, wszystkich zainteresowanych na temat stanu a, funkcjonowania tej ustawy i między innymi naszych propozycji. S L D jest przygotowane.
Bardzo proszę, Wiesław Wilczyński.
Proszę Państwa, w tej chwili praktycznie zajmuję się sportem, ponieważ w przeszłości zarządzałem sportem w kraju i w mieście stołecznym Warszawa. Ten projekt, który realizuję, jest o tyle ciekawy, że wart jest wprowadzenia, implementacji i upowszechniania generalnie w kraju. Co do podstawy prawnej, Szkoła Barcelony jako jedyna szkoła poza Barceloną w Europie działa jako spółka non-profit, prowadzi działalność pożytku publicznego, jest organizacją pozarządową. A dlaczego spółka? Ponieważ chciałem wprowadzić system menedżerskiego zarządzania do sportu, a nie e, takiego właśnie samorządowego, ponieważ jeżeli chodzi o profesjonalne projekty, to, to taki system jest niezbędny, czyli menedżerskie zarządzanie, takie gwarancje daje spółka, e, spółka non-profit. Kolejna rzecz to e, sprawa Implementacji systemu szkolenia. Otóż zmiana trenera w Polsce, w piłce nożnej czy jakiejkolwiek innej dyscyplinie sportu nie sprawi, że zaraz nasi zawodnicy zaczną grać lepiej. Potrzebny jest system szkolenia młodzieży. Takie systemy już są na świecie. Ja skorzystam z najlepszego systemu i my go wprowadzamy. Okazuje się, że po dwóch latach od wprowadzenia tego systemu, trzeci rok szkoła działa, myśmy wystartowali w rozgrywkach Polskiego Związku Piłki Nożnej i na sto siedemnaście meczów wygraliśmy sto dwa, cztery żeśmy zremisowali, jedenaście przegraliśmy. Strzeliliśmy naszym przeciwnikom dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć goli, a nasi konkurenci nam strzelili sto dwanaście goli. To proszę zobaczyć, jaka jest różnica między tym, co reprezentuje polska piłka nożna, a tym, co reprezentują młodzi polscy chłopcy, którzy korzystają z najlepszego systemu piłkarskiego na świecie. Mamy też problemy oczywiście natury podatkowej. Otóż chciałbym te doświadczenia nasze wykorzystać przy naszej, przy pracach nad ustawą. Otóż usługi sportowe są zwolnione z podatku V A T. Jeżeli podmiot sportowy prowadzi inwestycje, na przykład buduje infrastrukturę, to nie ma możliwości praktycznie odliczenia podatku V A T, ponieważ w strukturze przychodów usługi sportowe stanowią dziewięćdziesiąt procent, tylko mógłby w ramach tych dziesięciu procent odliczać ten podatek V A T, czyli praktycznie nigdy. To jest duży, duży problem. Skupiamy wokół siebie, to jest wielką siłą, rodziców i sympatyków. Na mecze wewnętrznej Ligi Barcelony, Szkoły Barcelony w Warszawie przychodzi około czterech tysięcy osób. To na mecze Ekstraklasy, większości zespołów Ekstraklasy nie przychodzi tylu kibiców. My skupiamy, pielęgnujemy to środowisko, skupiamy uwagę na dobrych relacjach z tym środowiskiem, bo tam mamy wielopokoleniową jakby rodzinę, bo to są rodzice i dziadkowie, ale są też sympatycy. Takich ludzi mamy około dziesięć tysięcy, którzy wspierają szkołę i ta szkoła, mimo że jest szkołą prowadzącą działalność pożytku publicznego, nie otrzymuje dotacji od państwa. Mamy osiemset piłkarzy i radzimy sobie sami. Radzimy sobie sami w zakresie kreowania budżetu, a jest to budżet około miliona dolarów, czyli ponad trzy miliony złotych. I radzimy sobie sami w zakresie kreowania inwestycji, ponieważ budujemy własne centrum sportowe i to siłami własnymi i siłami naszych, naszych sympatyków. Ciekawy projekt, chcę implementować, chcę pokazywać, że są fajne wzorce, że trzeba iść w tym kierunku. I dobry kierunek również dla regulacji prawnych, dla tej ustawy o sporcie. Musimy zwrócić uwagę na rozwój sportu dzieci i młodzieży. Jeżeli sport dzieci i młodzieży będzie się rozwijał właściwie, to proszę zobaczyć, skoki narciarskie, projekt kilka lat temu wprowadzony, daje dobre owoce. No, Przykład tej mojej szkoły daje dobre owoce. Czyli to jest jedyny kierunek, aby uzdrowić polski sport. I my chcemy stworzyć właściwe podstawy prawne w tej ustawie właśnie dla sportu dzieci i młodzieży. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A na koniec chcemy złożyć naszym szczypiornistkom najlepsze, tak, zaraz pytania, ale przed pytaniami chcieliśmy pogratulować i trzymamy kciuki, trzymamy kciuki za nasze szczypiornistki i oby tak dalej wygrywały. Bardzo proszę teraz pytania.
Dzień dobry, Tomasz Grzewski, Telewizja Superstacja. No, temat jest szalenie szeroki, na wiele stron panowie patrzycie. Mnie póki co zaintrygowała jedna kwestia. Pan, panie pośle, powiedział o zwiększeniu roli zawodu trenera i sędziego. Jak, jak to ma wyglądać? No, wiadomo, trener odpowiada za wyniki w każdej dyscyplinie. Jeżeli nie ma tych wyników, to nie ma trenera. To jak to, co można zwiększyć?
My z, w obecnej ustawie praktycznie biorąc zostało prawie wszystko wykreślone, co dotyczyło trenerów, co dotyczyło sędziów. Ten zawód został zdegradowany praktycznie do minimum. My próbujemy małymi kroczkami odbudować regulacje prawne w tym zakresie, stworzyć warunki do tego, żeby to były zawody, żeby to były zawody takie, które będą miały swoje umocowania. Oczywiście przed nami długa droga. Ja się zgadzam z tym, co pan, panie redaktorze, mówi i przy dzisiejszych, przy dzisiaj rządzących, przy tej koalicji, która była za deregulacją zawodów, nam się w pełni nie uda osiągnąć tego, co my byśmy chcieli jako Sojusz Lewicy Demokratycznej. Mamy tego świadomość, ale nie chcemy przechodzić koło tematu obojętnie, więc malutki kroczek wpisujemy w to, ten projekt ustawy z taką perspektywą, że jak będziemy mieli więcej do powiedzenia w tym parlamencie, to wtedy uregulujemy, bo praktycznie biorąc zawód trenera w Polsce już prawie że zanika, a y, trzeba zrobić wszystko, żeby go odbudować, bo to jest istota, można powiedzieć, podstawy piramidy budowania polskiego sportu.
Jeśli można, dwa zdania uzupełnienia.
Tomasz Garbowski, tak, bardzo proszę.
Ostatnio Sejm zrobił ważny krok, jeśli chodzi o pracę w przedszkolach na zajęciach tych dodatkowych. Mianowicie stworzono prawną możliwość uczestnictwa tam również osób nieposiadających kwalifikacji pedagogicznych, na przykład instruktorów sportu. My uważamy, że właśnie instruktorzy i trenerzy pracujący w oświacie, ich uprawnienia powinny być szansą do awansu zawodowego nauczyciela i to wpisujemy również w kartę.
I Tomasz Garbowski.
Dodatkowo wpisujemy w ustawę, oczywiście pan pyta o trenera, wiemy dobrze, że wiemy dobrze o tym, że zdymisjonowany został Jan Urban jako trener, będzie trener zagraniczny.
Sędziego też.
To źle moim zdaniem, bo powinni być polscy trenerzy i powinniśmy stworzyć takie ramy szkolenia w kontekście takim, żeby jak najwięcej polskich trenerów było dobrych i dobrze przygotowanych.
Dlaczego? Ale prezes klubu, kierownictwo klubu mo- może musi mieć pełną dowolność.
Ja jako kibic oceniam. Po drugie, w ustawie wpisujemy zapis mówiący o tym, że kluby sportowe będą mogły nie tylko w, wyznaczać czy określać stypendia sportowe dla zawodników, ale także dla trenerów i instruktorów sportu.
Tomasz Garbowski jako kibic i sędzia ocenia.
To jest nowum. Ponadto uważamy, że musimy połączyć nauczyciela wychowania fizycznego z, z doskonaleniem w tym zakresie do rangi trenera. Tu powiązać trzeba, bo często bywa tak, że nauczyciel wychowania fizycznego po skończeniu A W F-ie zostaje na tym poziomie wychowania fizycznego, nie chce się dokształcać, bo nie ma powo- bo nie ma takiej motywacji i finansowej, i, i innej zawodowej i tu w tym zakresie chcemy to powiązać. W przypadku sędziego sportowego chcemy wprowadzić ten zapis mówiący o tej kwalifikacji ważnej dla polskiego sportu, żeby po pierwsze stworzyć regulacje związane z licencjami dla sędziów sportowych, po drugie, żeby to, żeby w ustawie unormować i w polskich związkach sportowych kwestie związaną z wynagrodzeniami dla sędziów sportowych. Tego nie ma w ustawodawstwie sportowym obecnie, a ponadto wiele jest interpretacji urzędów skarbowych w tym zakresie. Każdy polski związek sportowy inaczej to traktuje i chcemy to uporządkować, żeby ranga sędziego sportowego była poważna i wysoko postawiona poprzeczka w tym zakresie.
Wiesiu, nie, nie.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Czy jest w Polsce jakiś związek sportowy, nie wiem, klub piłkarski, który jest blisko tego waszego pomysłu w kwestii zarządzania, funkcjonowania, szkolenia młodzieży?
Wiesiu.
Ja myślę, że, że no nie ma takich wzorców i naszym celem jest, żeby pokazać takie wzorce, które są najlepsze z punktu widzenia efektywności zarządzania, efektywności zarządzania środkami finansowymi, pozyskiwania środków finansowych, marketingu i budowania społeczności wobec klubu. Myślę, że taka czołówka to jest Lech Poznań, Legia Warszawa, ale jednak widać, że dwuletnia nasza praca na rynku pokazała, że my jesteśmy lepsi w zakresie szkolenia młodzieży i coś w tym jest. Nie? Przecież to jest ta sama młodzież. Kiedyś były takie teorie, że ci chłopcy z Półwyspu Apenińskiego czy Iberyjskiego mają lepsze zdolności motoryczne do, do piłki nożnej. To jest jakaś bzdura kompletna, skoro my po roku jedziemy na Półwysep Iberyjski, gramy z Porto, Benficą, Sportingiem Lizbona, najlepszymi klubami i nasz zawodnik jest wybrany najlepszym zawodnikiem turnieju.
To jest sprawa właśnie tworzenia systemu sportowego, systemu również kształcenia trenerów, bo powiedzmy sobie szczerze, nie mamy systemu szkolenia trenerów. Ta polska myśl trenerska dziś zginęła. To jest przeszłość, czasy Wunderteamu, czasy lata siedemdziesiąte w piłce nożnej, czy początek lat osiemdziesiątych. To jest już odległa przeszłość. My musimy budować polską myśl trenerską w oparciu o najlepsze wzorce zagraniczne, bo już nie będziemy wyważali drzwi, skoro te drzwi są otwarte. Barcelona otworzyła dla polskiej młodzieży właśnie te drzwi. I ja myślę, że to jest też, to jest też bardzo ważny element jakby ustawy i regulacji. Trzeba stworzyć ramy prawne dla zawodu trenera w Polsce.
Panie redaktorze, odpowiadając panu wprost na pytania, no to będą wzorce, jak będą, jak wejdą nasze przepisy do życia, bo dzisiaj trudno jest mówić, że coś jest wzorcem, jeżeli nie działa w tych regulacjach prawnych. My się wsłuchujemy w to, co mówią prezesi klubów, co mówią prezesi związków i to między innymi jest tego efektem. My uważamy, że środowisko sportowe powinno mieć więcej do powiedzenia. My tutaj też wzmacniamy rolę rad sportu na przykład, a dzisiaj wzorce można czerpać z zachodu, no bo te nasze rozwiązania naszym zdaniem są rozwiązaniami niewłaściwymi, stąd ta nasza nowelizacja, a potencjał mamy dobry, bo przecież chociażby piłka ręczna, o, o czym żeśmy wspominali, pan prezes Kraśnicki razem z całym zarządem pokazał, że można osiągać sukcesy i tutaj z tego miejsca też myślę, że w imieniu nas wszystkich gorące gratulacje i od iluś lat możemy się przyglądać, jak w tych uwarunkowaniach prawnych trudnych funkcjonuje ten związek, a myślę, że jak będą przyjęte te nasze uregulowania prawne, to im będzie znacznie łatwiej i te efekty będą jeszcze lepsze.
Bardzo proszę, pani redaktor.
Dzień dobry. <clears throat> To wszystko jest bardzo, bardzo interesujące. Tylko chciałabym się zapytać, ponieważ obszar sportu jest obszarem niezwykle wrażliwym z punktu widzenia równości płci, a Państwo tutaj jakby promują tę, promują tę, całą tę ustawę za pomocą nawiązania do F C Barcelona, czyli klubu futbolowego i z tego, co zrozumiałam, dla chłopców przede wszystkim.
Nie, kobiety są też w piłce.
Więc bardzo się cieszę, że kobiety są też w piłce. Zresztą sukcesy nas, naszych sportowczyń są coraz większym źródłem dumy. Chciałabym poprosić o jakiś, jakiś komentarz na temat realizacji zasady równości płci w tej ustawie.
Bardzo proszę.
W tej ustawie sport jest szerokim pojęciem i dla dziewczyn, i dla chłopców. Tu nie określamy, że te, ta ustawa ma tylko i wyłącznie być domeną piłki nożnej męskiej czy piłki nożnej damskiej, bo jak pani dobrze wie, dzięki tym rozwiązaniom prawnym także trzeba wzmocnić rolę piłki nożnej kobiecej, która jest w zapaści finansowej i większość klubów sportowych ma problemy finansowe, Tak, także popatrzmy na klub sportowy Unia Racibórz, która wielokrotnym jest mistrzem Polski w piłce nożnej kobiecej i ma problemy finansowe.
Mhm. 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 No. Znaczy, rozumiem, że chodzi w ogóle w całej ustawie nie tylko o piłkę nożną.
I to szerokie, szerokie ramy, o których mówili moi koledzy, mają pozwolić na to, żeby, żeby polski sport od dzieci poprzez młodzież i poprzez sport profesjonalny był jak na najwyższym poziomie, tak, europejskim i światowym.
Mhm.
O to nam chodzi.
Mhm.
Stwórzmy pewne ramy, zmodyfikujmy ustawę o sporcie, która funkcjonuje ponad trzy lata. Jest niedoskonała, o tym mówiliśmy i ekspert komisji, pan Wiesław Wilczyński i koledzy z Komisji Kultury Fizycznej i Sportu przedstawiali w interpelacjach, w zapytaniach.
Mhm. Mhm.
I chcemy poważnie dyskutować na temat polski, po, polskiego sportu. Bo znów, pytanie zasadnicze. Po każdej olimpiadzie zastanawiamy się, trzeba coś zrobić.
Mhm.
Tylko tych, tych decyzji nie ma i niestety nie słuchają nas rządzący. Poprzednio pani minister Mucha. Mamy nadzieję, że nowy minister w końcu nas wysłucha.
Dziękuję bardzo.
Jedno, jedno zdanie. Proszę Państwa, te normy prawne my nie kierujemy stosując kryterium płci. One są kierowane do sportowców obu płci i, i, i to jest jakby podstawowe przesłanie tej ustawy.
Tu jedyną rzecz, którą mogę dodać, bo tu faktycznie trudno jest rozróżnić na mężczyzn i kobiety pewne regulacje prawne.
Mhm. Mhm.
Chcę powiedzieć, że w sporcie my staramy się tak robić, że takie same stypendium ma kobieta i takie samo stypendium ma mężczyzna.
Mhm.
Taki sam, takie same wynagrodzenie za medal otrzymuje kobieta i otrzymuje mężczyzna.
Okej.
Ale chcę powiedzieć, że my tu wychodzimy naprzeciw, bo część dyscyplin jest jakby bardziej lubiana przez chłopców na przykład w pewnym wieku i, i dziewczyny no niechętnie garną się do tych dyscyplin.
Tak. Mm. No właśnie.
Więc my żeśmy wprowadzamy też tą ustawą i wcześniej jako Sojusz Lewicy Demokratycznej wprowadziliśmy rozwiązania różnorodności zajęć, łącznie z aerobikiem czy z tańcem nawet sportowym, po to właśnie, żeby zachęcić dziewczyny, zachęcić kobiety do ruchu, do uprawiania sportu. Więc takie rozwiązania też pod kątem tej płci my jako Sojusz
Mhm.
Wiesław.
Lewicy Demokratycznej dostrzegaliśmy i dostrzegamy.
Dziękuję bardzo.
Wiesław, ale
Ja chcę jedną rzecz powiedzieć. Proszę Państwa, jesteśmy autorami przepisu normy prawnej wprowadzającej stypendia dla sportsmenek w ciąży i po okresie, po urodzeniu dziecka płacimy stypendium.
Mhm. Mhm.
To jest nasza regulacja zgłoszona przez środowisko lewicy. Także dbamy o panie, aby rozwijały się nie tylko sportowo, ale również dbały o swoje rodziny.
Super. Bardzo dziękuję za wyczerpującą odpowiedź.
bardzo dziękujemy Państwu za udział w konferencji. Dziękuję bardzo.